Konkurs Opowiadamy historię. Opowiadamy historię, a nie historię. Nie tylko ta historia taka ogólnopolska, że tak powiem, czyli ta, którą znamy z podręczników, nie tylko wielkie rzeczy, ale również lokalne historie i przede wszystkim lokalni bohaterowie, bo ich jest tysiące. To w Polsce mamy tak ciekawą historię i tak wie, wiele tych, tych bohaterów się przewinęło przez te ponad tysiąc lat naszej państwowości. Zresztą Jacek chyba najlepiej wie, bo wykreował takiego bohatera.
No, <laughs> wykreowałem, trzeba się nie ja wykreowałem, tylko Władysław Łoziński w dziewiętnastym wieku, Jacka Dydyńskiego, postać historyczną, autentyczną z Dydni. Jak pisałem, pamiętam Diabła Witnickiego, to był dwa tysiące piąty rok. Słuchajcie, to było piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście lat temu. No nikt nie wiedział zupełnie, gdzie w ogóle Dydnia leży, w ogóle to, to jest Jacek Dydyński, a postać była tak niesamowicie fajna, tak barwna, tak awanturnicza, bo to był zajezdnik oczywiście, egzekutor wyroków sądowych w dawnej Polsce. No, że postanowiłem uczynić go bohaterem mojej książki.
Każda rzecz, opowieść, legenda jest tym, o co nam chodzi, czyli jest elementem tego konkursu, jest przedmiotem tego konkursu.
Tak jest dokładnie. No ja myślę, że tutaj musicie sobie zobaczyć dokładnie, co macie w okolicy, kogo macie przede wszystkim, bo żyją często świadkowie różnych ciekawych zdarzeń. Może macie jakieś na przykład wzgórze w okolicy, przykładowo, przy którym mówią, że na przykład Tatarów pochowali. No to ja z tego co wiem, po, po referacie tutaj pana Gliwy, no to wiadomo, że każda wieś w Podkarpaciu ma przynajmniej jednego Tatara na koncie zabitego.
<laughs>
Po tych najazdach tatarskich na początku siedemnastego wieku.
A, a połowa z nich chanów tatarskich.
A po, tak, połowa Chana zabiła oczywiście i tam, tam jest pochowany pod dębem <laughs> na końcu wsi.
<laughs> Także
Więc no znajdźcie takie, takie, takie miejsca, znajdźcie takie opowieści, może ktoś po prostu dziadek, może, może jakiś sąsiad po prostu pamięta jeszcze, wie gdzie to jest i pokażcie to nam po prostu, pokażcie to wszystkim. To są przepiękne historie, przefajne. Znajdźcie na przykład miejsca, gdzie na przykład, nie wiem, jakiś na przykład binduga była, takie miejsce, gdzie się stratwy biło, ładowało, gdzie się spuszczało, gdzie były kiedyś na przykład wypał w lesie, gdzie zamiast w tych retortach, to w tych jeszcze mielerzach, to jeszcze przed wojną na przykład wypalano węgiel drzewny, smołę, potaż. No to są takie miejsca, to są takie rzeczy, które po prostu niesamowicie ubarwiają koloryt okolicy i po prostu nagrajcie o tym film i weźcie udział.
i to może być początek wielkiej przygody, bo jest też tak, że internet, widzowie potrzebują tego i my też będziemy chcieli pomóc wprowadzić taką osobę, która ma ambicje, która ma pomysły w, w taką stałą pracę. Jak pomożemy? Otóż yy, oprócz tego, że są nagrody, które mogą pomóc w takim starcie, bo pula nagród jest dziesięć tysięcy, dziewięć tysięcy na razie, sądzę, że ona się zwiększy, ale na dzisiaj już jest tyle i to jest sześć nagród. A to jeszcze dziesięć osób, dziesięciu finalistów, czyli dziesięć najlepszych, najlepiej ocenionych filmików Będziemy, dziesięć osób, które te filmiki przygotowały, będziemy chcieli zaprosić na takie warsztaty z udziałem profesjonalistów, z udziałem reżysera, z udziałem operatora, tak żeby podnieść taką wiedzę, umiejętność i dać taki impuls do działania na przyszłość.
Pamiętajcie też, że możecie tymi filmami, które będziecie na konkurs do nas wysyłać, komuś pomóc. Na przykład macie jakichś znajomych, którzy, nie wiem, no, kują szable, kują broń starą, robią maszyny oblężnicze. No to tacy ludzie są, są po wsiach. A może mają po prostu jakieś pasje e, historyczne, na przykład chcą być rekonstruktorami, ale im powiedzmy nie starczy na to pieniędzy, a nie, nie mają środków finansowych. To my też pomożemy, słuchajcie. Jak fajnie ich przedstawicie, pokażecie ich pasję, e, to my ich po prostu tutaj też zaprosimy do współpracy i, i postaramy się pomóc. Nakręćcie, pokażcie nam je, na, na, nakręćcie o nich filmy, prześlijcie, my je chętnie pokażemy, obejrzymy i udostępnimy w ogóle wszystkim po prostu.
Pewno część z Was sięgnie do najstarszych osób, na przykład w rodzinie czy, czy, czy w miejscowości, które pamiętają wiele rzeczy, bądź pamiętają z przekazu dalszego. I samo to, że nagramy to, zarchiwizujemy to, to będziemy przechowywać to, to się utrwali, bo to jest bardzo ważne.
No, no więc mało tego, to jeszcze będzie w internecie, więc to będzie tak naprawdę archiwum, do którego każdy będzie miał w, w, w danej, w dowolnej chwili dostęp, więc jakby no ta rola tych źródeł będzie bezcenna, a pamiętajmy też na przykład czasami, no co tu dużo gadać, no starzy ludzie wymierają i razem z nimi umierają te historie, to naprawdę niesamowite historie, które czasami potrafią opowiedzieć.
I najważniejsze, co Wam polecamy, to to, że możecie coś zrobić razem, bo tutaj można wystąpić do konkursu zespołowo. Ktoś ma kamerkę, ktoś ma większe umiejętności w zrobieniu filmu, w montowaniu, w nagraniu, para się tym, lubi to. A ktoś może na przykład gra, może zrobić podkład, zaśpiewać, to ubogaca film, bo to trzeba kreatywność, moi drodzy, kreatywność, jeszcze raz kreatywność i można cuda zrobić. I wystarczy, jest wielu osób, które, takich regionalistów, którzy się fascynują historiami lokalnymi, więc, więc tutaj wystarczy ich tylko zapytać.
Tacy ludzie często są w ogóle niedocenieni, oni są jakby tym poza głównym nurtem, oni żyją własnym życiem i, i, i trzeba ich wydostać, trzeba ich pokazać po prostu, co robią. No. To, żeby sztuka ich, rękodzieło na przykład, no nie zaginęło po prostu.